Czekaj, chodź tego. No, zaraz tu przyjdziemy.
Mamy kolejny dzień, dzisiaj fajna pogoda, byliśmy prawie cały dzień nad morzem, na plaży, bo naprawdę do południa było totalnie bezchmurnie. Jak zresztą po mnie widać, jestem cały spalony, <laughs> spaliło mnie. Pływaliśmy prawie cały czas w morzu, więc naprawdę fajnie, woda 19 stopni. A teraz byliśmy na kładach, na takim bugim. To jest tor taki dla małych dzieci, bo tam w większości te kłady, które są od chyba 6 do 12 roku życia, czy od 9 do 12 roku życia, nie wiem, musicie na stronie zobaczyć, ale właśnie dla takich mniejszych dzieci są malutkie kłady. Największy był właśnie ten, jak to buggy, czy tam Polaris, czy jak to się tam nazywa, którym my jeździliśmy. Tutaj mogłem jechać z moim młodym. Pierw ja jechałem jako kierowca, później się zamieniliśmy, pokazałem mu, jak to jeździ. Zamieniliśmy się i potem młody jeździł. Fajna atrakcja, takie 10 minut zabawy na tym wychodzi 80 zł, 20 minut 130 zł. Obok tego też dla dzieci jest taki wielki park dmuchańców, który tam widać, o, tam za mną. Tam jest naprawdę dużo dmuchańców, jakieś różne atrakcje. Dmuchańce na godzinę 50 zł. Jest jakaś tam też kawiarenka, więc można sobie siąść gdzieś tam pojeść, a dzieci się mogą bawić, więc jak lubicie w taki sposób spędzać czas, no to kolejna atrakcja, którą możecie sobie zaliczyć, no to jest właśnie w tym miejscu. To jest druga strona, to jest ta wschodnia część, nie?
Wschodnia, tak.
Tak, na końcu, całkowicie na końcu wschodniej części, koło tego akwaparku, tego hotelu Jan, tu jest też akwapark wodny obok tego, więc na drugą część musicie przejść. Od naszego hotelu to jest około, jak dobrze pamiętam, chyba 3 km, więc troszeczkę do przejścia było. No ale atrakcja fajna. Ja sobie pojeździłem, młody się pojeździł, a najważniejsze, że młodemu się podobało. A teraz kierujemy się do portu jachtowego, który znajduje się właśnie z drugiej strony. Wczoraj wam nagrywałem port właśnie od tej strony wschodniej. No dzisiaj pójdziemy na ten port jachtowy od strony zachodniej. Może po drodze jeszcze idziemy, tutaj coś fajnego się pojawi po drodze, to coś dogram. No tak to dzień mija, więc idę do tego portu i widzimy się w porcie. Przeszliśmy już tą najbardziej turystyczną część portu, tam gdzie były rybki wędzone. Co ciekawe, Ryba wędzona, taka fląderka, 4,50 całą rybkę, więc groszowe sprawy. A nawet wam powiem, że mi smakowała. Tu macie kutry, którymi rybacy jeżdżą na połów. A my idziemy dalej, bo tam kawałek dalej jest port jachtowy. Jeszcze kawałek trzeba przejść, bo to jest, tam potem po lewej będzie ten zwykły port jachtowy jeszcze. Chyba tutaj, w którym byliśmy, tak, tu jest ten port jachtowy, w którym byliśmy, który wam wczoraj nagrywałem. A ten jest jeszcze tam kawałek dalej, za tymi krzakami z tyłu. Są już te łódki, które tam dosyć szybko jeżdżą. Tu mamy jakiś, albo to jest może z, bo tu nawet niebieski kogut jest. To może nawet to nie są te, którymi turyści jeżdżą. To bardziej jakaś straż przybrzeżna albo coś tego pokroju. Mają niebieski kogut, tu już dużo większa. Całkiem inna. W komentarzu, co to jest ten SAR? Strefa promieniowania elektromagnetycznego, przebywanie jest zabronione. Wiem, że łódki te służą, tak to przynajmniej wygląda, jeżeli chodzi o stroje, do poszukiwania ludzi zaginionych na wodzie. Ludzie się utopili, zgubili, gdzie jakoś płetwonurkowie nurkują. Takie jest moje przeczucie. Jeżeli znacie odpowiedź, możecie napisać w komentarzu. Siedzicie przed komputerem, więc pewnie umiecie to wygooglać. No ja idąc tutaj nie wchodzę na telefon, nie będę szukał, bo to bym już samą tą kamerą chodzę, nie na wakacjach. To jest więcej pracy niż nagrywania, znaczy niż nagrywania, niż odpoczywania, bo cały czas wszystko kamera w ręku, wszystko nagrywać, cały czas szukać, gdzie iść, gdzie robić, co robić. W związku z czym jeszcze nie przy każdym punkcie nie będę się zatrzymywał, żeby telefonem szukać. No ale myślę, że wy spokojnie to powinniście znaleźć w internetach. Już tu jesteśmy naprzeciwko tego portu jachtowego, w którym się przedwczoraj. I teraz troszeczkę jeszcze w prawo i powinniśmy być na tym drugim porcie jachtowym. Ten port jachtowy, o którym wam mówiłem, w którym byliśmy wczoraj. Nie wiem, czy pamiętacie, nagrywałem tam tą wielką łódź. No, zresztą tutaj też nagrywaliśmy tak troszkę z dalsza. A my kręcimy w prawo. No jeszcze kawałek i będziemy na miejscu. No i przy okazji mijamy parę też kutrów rybackich fajnych. Mamy kolejne kutry rybackie. Tymi rolkami pewnie wyciągają te sieci, które są w wodzie. Zobaczcie naokoło lampy LEDowe, żeby w nocy też móc połowy robić. A środek już w tym kutrze wygląda naprawdę ładnie. Mają tak jak w kamperku stoliczek, jakieś siodełko, to wszystko w drewnie. No ten kutarek już wygląda ładnie, w przeciwieństwie do tych, które przed chwilą nagrywałem. Tam jakiś jachcik sobie płynie. O. No i tam, gdzie ta beczka jest, tam się chyba zaczyna drugi port jachtowy. Co ciekawe, nie jest on oznaczony na mapach. Trzeba wejść na zrzut ten z góry, jak to się zwie. No, że widać realny kształt ziemi, no to w tym momencie widać go, ale jak się wejdzie na ten taki plan mapy, to tego właśnie portu drugiego jachtowego nie widać. Zobaczymy, czy tam w ogóle będzie szło wejść, bo widzę, że jakieś ogrodzenie tam jest. No się okaże za chwilę. I tu kolejny Kuter troszeczkę większy. No to już taki konkretny, wielki. To by spokojnie szło przerobić na taki mały stateczek turystyczny. Zrobić po boku ławeczki ładnie. Zrobić jakieś ładne zadaszenie z rurek. W Dźwirzynie kiedyś byłem, to jak za dziecka jeździłem, to była Milenka właśnie zrobiona z kutra. To jest miejscowość też koło brzegu. To tam właśnie w takim porcie była taka malutki kuter, mniejszy nawet od tego, przerobiony właśnie taki statek no, dla turystów do przewozu. No i tam właśnie było tak zrobione, były takie rurki naokoło, były ławeczki. I takim małym stateczkiem można było na rejsy pływać. Jak piszecie w Google Milenka Dźwirzyno, to wam się jeszcze grafika pojawi tego. No ale parę lat temu ktoś ją w okresie zimowym podpalił. Stała przycumowana w porcie. No i po prostu ktoś ją podpalił i spłonęła. No teraz taki katamaran malutki tam pływa. Fajny taki malutki kuterek. A tu mamy port. Nie wiem, czy tu możemy wejść. Wygląda na to, że to jest takie zamknięte, bo tam była bramka. Przez tą bramkę przeszliśmy, ale nie było zakazu wstępu. Więc nie wiem, czy turyści tak jak my mogą wchodzić, czy tylko dla właścicieli tych kutrów, jachtów tutaj. A tutaj te jachty wyglądają na dużo droższe. Więc obstawiam, że zaraz nas stąd mogą pogonić. Jachty są chyba dużo większe i dużo droższe niż tam. Tu mamy taką konkretną po prawej stronie. Przedtem się zachwycaliśmy taką wielką. A to są naprawdę fajne, eleganckie sprzęty. Excellensa 550 Darłowo. Nawet elegancki. No przepiękna łódź. Taka ekskluzywna. No jest tutaj ogromny z tej strony. Większy niż z tamtej. Też macie łodzie na przyczepach przygotowane do odjazdu. Ta już troszeczkę starsza, ale też bardzo fajna. To jakiś Henryk. A tam z tyłu takie mniejsze. Tu kolejne łodzie. Popatrzcie na tą żółtą. Na ile ona jest głęboko zanurzona. Tu gdzie jest żółte, to pewnie wystaje nad wodą. A tu gdzie jest białe, to jest wszystko pod wodą.
Jeszcze rzut oka na cały port. Z góry pokazałem wam właśnie, jak wygląda ten drugi port jachtowy. On ogólnie na mapach jest mało pokazany, ale tu są flagi. Teraz też jacyś turyści chodzili, więc najprawdopodobniej spokojnie można tu wchodzić, nie ma żadnych zakazów. Więc myślę, że bez problemu możecie tu przyjść i pooglądać sobie te jachty, które wam teraz nagrałem. W którą na przykład można wejść albo wyjść. No ale też nie ma żadnych informacji, jest na szeroko otwarta. Żeby to był teren prywatny i żeby był zakaz wstępu. No i tutaj wchodzicie właśnie na ten port jachtowy. No przepiękny port jachtowy. A my idziemy teraz już w kierunku hotelu, w kierunku centrum miasta. Poprawka, mała aktualizacja. Na tym płocie tutaj była taka mała, biała, wyblakła tabliczka, która ledwo co na niej widać. No ale pisało, że personnel only, no czyli tylko dla obsługi personelu tego portu. Więc udało się materiał nagrać, weszliśmy, nagraliśmy. Widzicie, jak wygląda, dlatego też nie jest pewnie oznakowany na mapach, żeby turyści do niego nie wchodzili. No ja wam nagrałem, więc wiecie, że jest tutaj drugi port. Wiecie, jak wygląda. A czy będziecie wchodzić, to już zależy od was. My byliśmy.
Tak. Znowu. No, dzisiaj pieski takie. To jest tak się ptak tam patrzy. Przecież mamy.
20, 15 minut jeden palec i 2,5 palca jest
Oko. Noga.
I piękny zachód nad polskim morzem.